Relacje są fundamentem sukcesu w każdej dziedzinie. I to są słowa Briana Tracy. A idealnie wpasowuje się to w temat, który dzisiaj chciałabym poruszyć, właśnie dotyczący budowania relacji. Bo czy zastanawialiście się może kiedyś, jak to jest, że jedni doradcy osiągają wysokie wyniki sprzedażowe, a innym po prostu to nie wychodzi, ponieważ klucz tkwi w umiejętności budowania relacji, bo w branży ubezpieczeniowej zaufanie i długotrwałe relacje z klientami są fundamentem sukcesu, bo to właśnie relacje sprawiają, że klienci do nas wracają, to relacje sprawiają, że klienci nas polecają. Polecają. Witaj na kanale Kompas Ubezpieczeniowy z serii Kompas Rozwoju, gdzie pasja do rozwoju styka się, spotyka się z pragnieniem wiedzy. I na tym kanale, ten kanał w sumie to przestrzeń dla każdego, dla każdej osoby, która chce się rozwijać, nie tylko w zakresie wiedzy specjalistycznej, ale również interdyscyplinarnie i mentalnie, bo jeśli chcesz i kochasz się uczyć, poszerzasz horyzonty, szukasz motywacji do działania, to właśnie znalazłeś swoje miejsce. Dzisiaj, moi kochani, będę mówiła o jak skutecznie wykorzystać narzędzie znane jako cykl Kolba do realizacji jednego z najważniejszych celów biznesowych, czyli zdobywanie nowych klientów dzięki rekomendacji. Cykl Kolba, moi kochani, to jest znany również jako cykl uczenia się poprzez doświadczenie, a składa się on z czterech etapów, czyli doświadczanie, refleksja, teoretyzowanie i eksperymentowanie. I teraz, moi drodzy, zastanówmy się, jak możemy wykorzystać czy zastosować ten cykl w kontekście pozyskania nowych klientów dzięki rekomendacjom. Na pierwszym etapie, czyli tak zwanego doświadczania, no zbierasz doświadczenia, czyli co możesz zrobić? Porozmawiaj z obecnymi klientami, zapytaj się o opinię na Twój temat, skorzystaj z jakichś narzędzi do zbierania opinii, możesz również skorzystać z krótkiej ankiety, gdzie, która będzie dotyczyła, dotyczyła badania satysfakcji. Na drugim etapie, czyli tak zwanej refleksji, dowiesz się, dlaczego niektórzy klienci są zadowoleni, a dlaczego niektórzy nie są zadowoleni. Co sprawia, że polecają Cię Twoim znajomym? Jakie elementy na przykład Twojej usługi czy Twojego produktu są dla nich najważniejsze? Jeśli przeanalizujesz te pytania, uzyskasz bardzo cenne wnioski, które na pewno pomogą Ci lepiej zrozumieć potrzeby i oczekiwania Twoich klientów. No i oczywiście mamy kolejny etap, czyli teoretyzowanie. I na tutaj dochodzisz, na przykład, dochodzisz do wniosku, że klienci najczęściej właśnie polecają Cię, ponieważ e, czują się wysłuchani, zaopiekowani, no po prostu fantastyczna, wyjątkowa obsługa klienta. No i jeśli dowiadujesz się takich informacji, no to wiadomym jest, że jeśli chcę mieć więcej klientów, no to po prostu cały czas doskonale swoje, swoje, czyli rozwijam jeszcze bardziej swoje talenty. Ostatnim etapem jest eksperymentowanie, czyli wdrażam po prostu w życie swoje teorie i oczywiście obserwuję efekty. A więc jeśli uważasz, że lepsza obsługa klienta przyczyni się do tego, że będziesz miała czy miał większe, większą liczbę rekomendacji, no to po prostu inwestujesz w siebie, czyli w szkolenia, coaching, mentoring, jeśli masz taką potrzebę i czujesz brak, jeśli chodzi o Twoje zasoby. Pamiętajmy, że cykl Kolba jest to proces ciągły, ale każdy cykl jakby daje nowe doświadczenia, które później analizujesz i na ich podstawie wprowadzasz kolejne usprawnienia. A więc w ten sposób dzięki temu będziesz stale się rozwijać, a liczba Twoich zadowolonych klientów będzie po prostu wzrastać. Dzięki temu również Twoja firma może nie tylko przyciągać nowych klientów, ale oczywiście budować trwałe relacje, a w dłuższej perspektywie na pewno przyniesie to wymierne korzyści. Także z mojej strony to tyle. Jeśli oczywiście temat Cię interesuje, a jeszcze nie subskrybowałeś czy subskrybowałaś, to już Cię zachęcam. No i oczywiście, jeśli masz taką potrzebę, czujesz ten brak zasobu, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.